Na razie wygląda tak, ale już wkrótce zyska zupełnie nowe oblicze. Stadion lekkoatletyczny przy Zespole Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich zostanie zmodernizowany. Dziś w placówce podpisano umowę z wykonawcą. To inwestycja, na którą czekano od wielu lat. Obiekt ma być gotowy na początku przyszłego roku szkolnego.
Wielka radość na pewno. Ogromnie serce rozpiera finał starań, które no, długi, długi czas trwały. W końcu ten fundusz rządowy Polski Ład, tak zabiegi pana ministra Bartosika, naszego starosty Dariusza Kałużnego i moje, całej społeczności szkolnej dały taki piękny finał, że będziemy w końcu mieli piękny stadion lekkoatletyczny.
Inwestycja zostanie dofinansowana z programu inwestycji strategicznych Polski Ład.
Chcemy tutaj wybudować bieżnię, doprowadzić całą płytę do no, stanu takiego, jak, jak wymagają dzisiejsze czasy. Wszystko to robimy dla młodzieży powiatu tureckiego. Mamy nadzieję, że ta szkoła będzie przyciągać coraz więcej chętnych. Pieniądze oczywiście z Polskiego Ładu, ponad prawie pięć milionów złotych, a cała inwestycja będzie kosztowała ponad siedem milionów złotych. To kolejna inwestycja w sport w powiecie tureckim.
Starosta turecki Dariusz Kałużny podkreśla, że w tej kadencji samorządu na edukację, w tym na inwestycje w infrastrukturę sportową, pozyskano rekordową pulę środków zewnętrznych.
O tym stadionie przecież mówiło się wiele, wiele, wiele lat, a my zaczynamy tą modernizację. Gdyby nie te środki zewnętrzne, to byśmy tego po prostu nie mogli zrealizować. Ja przypomnę, że na dzisiejszą modernizację stadionu, co dzisiaj była umowa, to inwestycja za ponad siedem milionów złotych, z czego ponad cztery i pół miliona to są środki rządowe, reszta to jest wkład własny powiatu tureckiego i z tego bardzo się cieszę. A żeby podsumować, to tylko na edukację pozyskaliśmy ponad dwadzieścia trzy i pół miliona złotych środków zewnętrznych, z naszym wkładem ponad pięć milionów złotych, to jest blisko dwadzieścia dziewięć milionów złotych. Takich pieniędzy wcześniej nie było.
Już wkrótce uczniowie dzięki nowej infrastrukturze będą mogli osiągać jeszcze lepsze wyniki. Szkoła w Kaczkach Średnich posiada wieloletnie i bogate tradycje lekkoatletyczne. Wszystko za sprawą legendarnego już trenera Mirosława Panfila. Dorobek uczniów szkoły to około pięćdziesiąt medali Mistrzostw Polski.
Jeśli chodzi o tradycje sportowe, to nasza szkoła od wielu lat słynie z tego, że to była szkoła usportowiona, jest nadal szkołą usportowioną. Ogromne zasługi tutaj położył w tej kwestii pan Panfil, który był taką ostoją i można powiedzieć pierwszym potężnym fundamentem, który zapoczątkował działania sportowe i jednocześnie teraz kontynuują to następcy jego, czyli wszyscy nauczyciele wychowania fizycznego. Uczniowie osiągają bardzo dobre wyniki w sporcie, osiągają wysokie piedestały.
To jest spełnienie wielu marzeń, wielu pokoleń sportowców, tutaj nauczycieli wychowania fizycznego z panem Mirkiem Panfilem na czele, dyrekcji szkoły. Chodząc tutaj do szkoły w latach osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć uprawiałem sport, lekką atletykę, biegałem biegi średniodystansowe. Zresztą zacząłem je trenować jeszcze uczęszczając do szkoły podstawowej naprzeciwko. I faktycznie w-, pamiętam doskonale ten stadion, pamiętam też, jak on był budowany z końcem lat siedemdziesiątych. I on wtedy na te nasze czasy był obiektem, no, spełniającym nasze wymagania, choć na główne imprezy jeździliśmy do większych miast, gdzie były stadiony o nawierzchni tartanowej. Należy podkreślić, że przez te lata uczęszczania do szkoły, trenując na tym stadionie, wylewaliśmy siódme poty. Chcieliśmy, chcąc mieć dobre wyniki, należało podchodzić do tego uprawiania sportu poważnie, w sensie systematycznego, ciężkiego treningu. I sami taką presję na siebie narzucaliśmy, bo chcieliśmy być dobrzy, chcieliśmy osiągać dobre wyniki, zdobywać medale na imprezach ogólnopolskich.
Stadion lekkoatletyczny w Kaczkach Średnich to trzecia duża inwestycja sportowa w powiecie tureckim w ostatnich latach. jedenastego listopada przy pierwszym liceum ogólnokształcącym w Turku oddano do użytku nową bieżnię tartanową. Do góry pną się również mury nowej sali gimnastycznej.